Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w poradniku z airportu. E, wiem, że może niektórzy z was ten poradnik oczekiwali dość długo. E, mam nadzieję, że wam się ten poradnik spodoba. Więc tak, zaczynajmy. E, ja wchodzę od wejścia, zaraz zobaczycie którego, od wejścia tego, w tą stronę prowadzącego. Po prostu tak się zespełniłem, no nic nie zrobię. Moje uzbrojenie, zobaczcie jakie jest, tak po prostu wyciągnąłem to z mojego personal lockera i tak już pozostało. Więc tak, co będziemy, w jaki sposób będziemy lutować? Ja zwykle idę w prawą stronę, zaczynam lutowanie, ale może tym razem zacznę od lewej strony lutowanie. Może tak będzie szybciej, nie wiem, mo-, może zaraz zobaczymy, jak będzie szybciej. O, nie jestem dwie osoby na kolesiem na serwie, więc jest ok. Nie mam się czego obawiać, że zaraz mi ktoś wyjdzie i zabije. Dlatego też e, mogę sobie troszkę pobiegać. E, więc tak, tym razem zacznę sobie lutowanie od lewej strony e, airportu, e, od lewej strony od wieży. E, czemu taki, w taką stronę wybrałem? Bo myślę, że tak będzie szybciej, troszkę sprawniej to będzie wyglądać, więc, e, więc e, postaram się jak naj-, najbardziej skrócić, że tak powiem, ten poradnik, żeby był po prostu przyjemny w oglądaniu i żebyście, e, po prostu, e, żebyście po prostu wiedzieli wszystko w takim dość szybkim tempie. Taki, taka wiedza w pigułce. Jak to, jakby to można nazwać? Infestation, e, Airport w pigułce. O, Airport w pigułce. Może tak nawet to, albo nie, bez sensu, taka nazwa dziwna. E, dobra, więc tak. E, tutaj możemy znaleźć, przy tym możemy znaleźć broń białą i antybiotyki i painkillersy, bądź e, też możemy znaleźć, tam możemy znaleźć, o, item boxa właśnie, który się zespawnił. E, milutko mi, dla mnie, to akurat wam pokażę, że nie kłamię. E, tutaj jest lokacja box, boxa. Oczywiście boxy nie dają teraz nic wyrafinowanego i fajnego. E, wiem, że użyłem takiego słowa wyrafinowanego. Użyłem go tylko przez to, że po prostu e, boxy teraz już straciły swój pierwotny zamysł, czyli nie są tym, czym miały być. E, jak dla mnie boxy miały być czymś, przy czym idziesz i patrzysz. O, tutaj jak wam mówiłem już, e, broń biała jest. E, I co jakiś czas antybiotyki. Możecie gdzieś tutaj znaleźć, w tych okolicach tego, e, Z tej straży pożarnej. E, czym miał być dla mnie, przy-, przynajmniej dla mnie, jest taka moja opinia. Item box dla mnie to było coś, co po prostu szliście i patrzyliście, o, będzie, będzie snajperka, będzie, nie wiem, będzie karabin, będzie, będzie coś w tym stylu. A teraz już co możemy znaleźć w item boxach? Teraz w item boxach, o Boże. Teraz w item boxach możemy znaleźć jedynie e, no śmieci typu dodatki. Dla niektórych to są śmieci, dla niektórych nie. Ja tam wolę broń. E, dodatki są takie, wiadomo, takie lelum polelum, że tak to nazwę. E, więc tak, teraz sobie biegnę na górę. E, co tutaj na tej wieży możecie znaleźć? E, na tej wieży możecie znaleźć przydatne rzeczy typu jedzenie, picie, no, no i takie, takie różne pierdółki. Może jakiś antybiotyk wam się trafi, bandaż, painkiller, coś w tym stylu. Ja akurat chyba szczęścia do tego jedzonka i tych pierdółek nie mam. E, dobra, to teraz y, taki szybki look na Air Port, czy nikt mi tutaj nie idzie. Z żadnej strony. Szkoda, że nie wziąłem lornetki. Zapomniałem całkiem o lornetce, a to jest jeden z najważniejszych rzeczy na airporcie, bo nie możecie jej nigdy zapomnieć. Zawsze miejcie lornetkę albo coś do patrzenia typu A C O, coś w tym stylu do, do oglądania po prostu, czy nikt nie chodzi po airporcie oprócz was. E, więc tak, teraz zbiegam z tej e, wieży, ponieważ zombiaki najczęściej e, was nie gonią. Jeśli biegacie sobie po tych schodkach na tej wieży, to jest taki szybki dość sposób. E, dobra, więc tak, e, tutaj jest następna lokacja boksa. E, mówię o tych lokacjach, jakby były dość ważne, ale nie są, uwierzcie mi, teraz już boks nie jest aż tak ważny. Tutaj jest następna lokacja boksa. W środku tego budyneczku są dwie lokacje boksa. Cały czas mi się zmieniają ludzie, którzy są na tym serwerze. Dobra. Zrobiłem tak tylko przez to, że tutaj co jakiś czas się zombiaki bugują w podłodze. Tutaj jest lokacja boksa następna. Tutaj możecie znaleźć jedzenie i tak dalej. Tutaj następna lokacja boksa. E, możecie tu znaleźć przed tym budynkiem e, bandaże. Tutaj gdzieś mniej więcej w tej okolicy możecie znaleźć bandaże i takie pierdółki. E, dobra, więc tak, docieramy teraz do <laughs> następnej lokacji boksa. Boks już tam widzę, że na mnie czeka. E, dobra. Co możemy znaleźć przy tych namiotach? Jezus, gin rzecz. Gin, gin, gin. E, co możemy znaleźć przy tych lokacjach, e, które teraz pokazuję? E, tfu, przy tych namiotach, które teraz pokazuję. E, możemy znaleźć tutaj e, możemy znaleźć tutaj mm, Broń białą, e, jakieś kamizelki kuloodporne, e, tfu, broń białą. Możemy tutaj znaleźć broń, nie broń białą, tylko broń, po prostu broń. E, kamizelki kuloodporne ja znalazłem, e, M T V Foresty, Ibysan, e, pistolety, karabiny maszynowe. E, tutaj właśnie widzicie W R S S R dwa. Mi się spełnił równie dobrze tutaj e, e, Honey Badger, więc, więc no, rery. E, ja bym radził wam wszystkie namioty zobaczyć, czy tutaj mm, żadne rzeczy nie będą leżały. E, zdarzyło mi się tutaj znaleźć coś M szesnaście e, i, i, i skary i takie, takie rzeczy. E, to w których miejscach możecie się spodziewać tych otóż kamizelek, o którym wam wcześniej mówiłem? Tutaj, na tych, e, na tych puszkach, na tych boksach, na tych skrzynkach, skrzyniach. Jezus Maria, dlatego za to nienawidzę właśnie airportu, nienawidzę wręcz tego miejsca, przez to, że tutaj miliard zombiaków chodzi i dziabie was co chwila. Dobrze, co dalej? Co dalej? E, więc tak, następna lokacja boksa jest przy tym helikopterze. Zaraz wam pokażę gdzie. E, więc tak, ciach, stack clips, attach. Zombiaki są pode mną? Pode mną są. Gincie. O Boże drogi, nie, to nie miało tak wyglądać. To miało tak wyglądać. Teraz obudziłem praktycznie wszystkie zombiaki pewnie w okolicy i ludzi też obudziłem pewnie w okolicy. A, to trudno, no zdarza się. E, dobra, gdzie jest następny box? Następny box spawnuje się przy tym helikopterze z lewej strony, albo gdzieś tutaj. Już dawno nie byłem na airporcie, więc e, dokładnie tego nie wiem, ale wiem, że mi się zespawnował. Dobrze, więc jeszcze raz tak pokrótce, oczywiście. Tutaj znajdujemy bronię, item boxa jednego, e, Radzę wam zawsze ogarnąć te wszystkie namioty. No nie zawsze coś tam się spawni, ale jednak może. Y, tutaj dwa item boxy, bandaże, jakieś jedzenie, coś w tym stylu. Y, tam, tam tylko jedzenie, y, może jakiś bandażyk, painkillers, może, nie jestem tego pewien, ale może, może wam się udać. Y, o, item box już się zespawni, jak widzę. Widzicie, więc mówię wam, że to są lokacje, które są naprawdę prawdziwe. Nie oszukuję was w żaden sposób, więc na potwierdzenie moich słów zespawnował mi się item box. I Blackwater Long Range się zespawnił. No, celownik do snajperki, tak krótko mówiąc. E, Item box spawni się jeszcze tutaj, na tych e, skrzynkach, jak już wspomniałem. E, tutaj item boxy, jedzonko, jedzonko, antybiotyki, painkillersy. No i to by było na tyle. Zmierzamy teraz w drugą część airportu. Co w drugiej części airportu możemy znaleźć? Na pewno o wiele, wiele więcej broni. Broń na skalę, można to powiedzieć, masową. E, dlaczego na skalę masową? Ponieważ jest tak dużo spawnów broni w tamtej części airportu, że to jest masakra. Cholera jasna. Coraz więcej ludzi mi się robi na serwerze, a to mi się nie podoba, bo airport to niezbyt przyjazne miejsce. Boże, zataczowałem tego silencera, zataczowałem tego silencera. Eee, dobrze. Eee, wziąłem tego silencera tylko po to, żeby szybciej wam pokazać to, jak lutuję i tak dalej. Nie chce mi się ze wszystkimi zombiakami tutaj ciepać. Eee, oczywiście, bo to trochę by potrwało dłużej. Dlatego też przyszedłem tutaj z silencerem, ale nie mam zbyt dużo ammo. Zwykle mam tak po pięć sześć magazynków, więc możecie sobie wyobrazić, jak dużo broni tutaj się zna. Na jednym ranie, bo oczywiście mam po pięć sześć magazynków, więc w tym ranie mogę nie mieć takiego szczęścia, ale czasami się takie rany zdarzają. Dobra, e, więc tak, docieramy do następnych lokacji boksów e, i broni, tego co najważniejsze. Box spawnuje się tutaj. E, może wam też jakiś N P C Goggles albo Castle Helm wpadnie. E, gdzie jeszcze spawnuje się box? Chyba tam, w tym namiocie też. I w rogu tutaj tym box się też spawnuje. E, tutaj Shemilighty, e, Castile Helmy, mm, hełmy, N V G Gogglesy, takie rzeczy. E, I, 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 i broń, broń, oczywiście broń. Tutaj po tej stronie się też spawnuje broń. E, tutaj u góry spawnuje się również broń. Mi się zespawnował tutaj M sto siedem. E, M sto siedem, tak, M sto siedem, o ile dobrze pamiętam, mi się spawnowało w tym miejscu. Um, oczywiście to nie teraz, tylko przed update'em, który był e, i który był niezbyt fajny dla nas. O, jak widzicie, Light Gear Forest możemy również tutaj znaleźć, to bardzo miłe urozmaicenie i broń, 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 broń i jeszcze raz broń. M szesnaście, Skary i takiego typu rzeczy. Nie róbcie tego tak jak ja, bo y, najczęściej to się nie udaje. Y, tutaj możecie znaleźć M szesnaście, Skary i takie rzeczy. Y, chyba nie mam szczęścia, bo ten serwer był już przez kogoś oczyszczony. E, no niestety zdarza się. No to, no ale mówi się trudno. I, i, i. Dobra. E, tutaj możecie znaleźć Shemilite'y, flary, flaregany, a hełmy, no wiecie, takie pierdółki. Może jakaś broń tam się trafi. E, ja przed update'em znalazłem tutaj M sto siedem i tam M sto siedem, więc znalazłem dwie M sto siedem na dwóch różnych blazer, na dwóch, tfu, na dwóch różnych serwerach. E, więc tak, dobra. Zbierzamy do następnych lokacji. E, co w tym, tutaj w tym miejscu możemy znaleźć? E, otóż możemy znaleźć tutaj broń, lornetki, e, Ranger Findery, e, no, Cattle Decidery, jak widzicie, e, M szesnaście, Skary. Wow! Dobra, to było dość straszne. E, Cattle Decidery i takie rzeczy. Akurat jak zwykle, jak najczęściej nie ma tutaj biegacza, to musiał akurat teraz się pojawić biegacz. No dobra, ale trudno. Widzicie, już wszystkie swoje leki wykorzystałem, które udało mi się zlutować w samolocie i w Whitestone Mountain. E, tfu, Super Junction. E, tutaj, Superior Junction. E, tutaj w tej lokacji mi się udało zespawnować leki i, i jeszcze w samolocie udało mi się tam zespawnować leki. Ale no, nie, nie jest tych leków zbyt dużo. Co możemy znaleźć po tej części lotniska? Po tej części lotniska możemy znaleźć broń, item boxy. Tak, item boxy, e, ale między innymi broń. Mm, tutaj w tym namiociku spawni się broń, po tej, w tych rogach. E, ja radzę wam patrzeć najczęściej po tych, e, w tych rogach. No, ale o, jest, jest, jest coś, jest coś, jest. No i widzimy, że Scar C Q C nie jest mój najbardziej e, taki, że tak powiem, kurczę, jakby to powiedzieć, najbardziej Bogaty run, że tak powiem, w bronie. Wow! Dobra, to wygląda strasznie fajnie do zabicia. Jezus Maria, ile ich tam jest. Ja pierniczę, widzicie to wszystko? I one was nie zaatakują, nie bójcie się ich, są bezbronne. E, item boxy, tutaj w tym miejscu się spawnują item boxy, e, bronie. E, mi się spawnował też military rucksack. E, dobra, military rucksack i, i, i item box się spawnuje po tej części samolotu. Shemilight, jak widzicie też. I tak. Shemilight też i takie rzeczy. No dobra, e, tutaj możecie sobie poekspić troszkę. Zombie nie powinny wam wyjść stąd. A raczej na pewno nie wyjdą. No i widzicie, jak exp mi skacze. Ciach, ciach, ciach. Oczywiście nie radzę wam tego robić, bo to jest takie kuszenie losu. No dobra, mam nadzieję, że wszystko wam objaśniłem. Eee, więc tak, lewa część e, airportu od wieży to są item boxy, w większości kamizelki i e, może jakieś militarki znajdziecie. Prawa część airportu to militarki i najważniejsze bronie. Pełno broni, naprawdę. E, ten run nie był najbardziej obfity w te bronie, ale naprawdę uwierzcie mi, jest tam bardzo, bardzo, jest po tej stronie airportu bardzo, bardzo dużo broni. E, Subskrybujcie, łapkujcie w górę. Mam nadzieję, że poradnik wam się podobał. E, Pozdrawiam, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Na razie.